Siemano, z tej strony WNN. Dziś działamy w Duel of Champions. Sprawdzimy sobie, co tam w ołtarzu cieni słychać. A, ta karta kiepskawa, kiepskawa. Myślę, czy czasami nie zainwestować sobie w tą kartę, która przynosi stworzenia. Ona jest epicka, nie pamiętam, jak ona się nazywała. To jest to, Pieśń Straceńców. Za ile ona tam kosztuje? 16. Wtedy mógłbym ułożyć tego Speltora z tym czarem. Ciekawe, co jakby to się na tym grało. Dobra, nic. Na razie jeszcze poczekam. Niedługo 68. No dobra, to co? Może na początek Adar Malik. 6-6-2. Znacie go już z poprzednich filmików. Początki bywają nim trudne, ale endgame'y są na pełnej. Nie ma to tamto. Gaza, upierdliwy bohater. Nudzący tymi wszystkimi spelami. Wracania na cmentarz, a czy z cmentarza do ręki. Nudy po całości. No zagrasz czy nie zagrasz? No zastanów się, ziomie. Tego typa. Grać... A, dobra. Zagram agresywnie. Myślałem, czy tego nie blokować, ale to chyba nie ma sensu. Zanim go zabiję, to będą 3 tury. No to jest Gaza z tym zasranym okaleczaniem. Nie, już myślałem, że tam postawi. Bez sensu. Zablokuję tak. I zagram tak. Dobra, teraz czas iść w magię.
Wiedziałem, że ten padnie, ale przynajmniej ten nie zada damage. Znaczy zada drzewo. Czyli... O, grubo, grubo. Że tak zrobił. Tego się nie spodziewałem. Tutaj zaatakuję tak. Dodam sobie magii. I pójdę tak. Dobiorę sobie kartę. O, spoko. Pacnę zaraz tego gnoja. Już mnie denerwuje. Teraz, kurde, wszystko będzie kontrolował. Dziadyga. Jeszcze mi okaleczy. Wypad. O! Co, nie ucieka? Aha, bo to jest strzelec. Przed tym ucieknie. Trochę fail. Znów będzie okaleczył. O nie. Tak się zagra. Czy ja dożyję tej tury, żeby wystawić Banshee? No, zaatakować czy blokować te rozkminie? Bo muszę zabić tego dziada, bo on będzie mnie męczył. Nic mocniejszego chyba nie wystawi. Ewentualnie tego. Blokuję. Dobra. Więc tu nic nie będzie. Tu mam takie coś. Tururururum. Jak to wykombinować? Pewno jednego muszę zabić, tylko którego? A, chwila, moment. Zrobię tak. I pacnę. Ale ten tak nie, ale dwóch padnie. Dobra. Tu będzie za 0. Tylko zrobię sobie tak. No i niech będzie. Niech będzie jak jest. Dwie tury do Banshee. Nudzi.
Sorry, wina tu. Odrzuć kartę, wyrzuć tę kartę natychmiastowego zaklęcia z dowolnego cmentarza. Czyli kurde, trochę będzie mnie kontrolował dziad. Musi wejść chyba ten do gry. Kurde, to będzie zaciekły pojedynek, coś mi się wydaje. On już nie ma kart na ręce. A nie, ma. Dwie. Śmiesznie to wyszło. Zakląć turę. Tu chyba nie będę za bardzo zaklęć używał. Bo on będzie tutaj mnie prześladował tym syfem. Spoko, spoko, bij sobie. Co ty na to, kolego? Do gry wchodzi Shinoshi. Niewyobrażalny koks, obrona przed ciemnością. Teraz będzie miał grubą rozkminę, jak go zabić. No i w następnej turze wchodzi Adar Malik i Banshee od razu. Za jednym zamachem. Też będzie gruba. Banshee, ty piękności moja. Mua, mua. Chodź do taty. Za jedną turę. <laughs> To zabił. Zmolestował, zabił. Ciekawe, czy ma paosów. Dobra. Czyli jednak tu mogę przejąć. Czy to nie ma sensu? To chyba nie ma sensu. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Wystawię Banshee. Zabiję tego. A ten jest magiczny? Magiczny.
Atakuję tak. Wyciągnę sobie tego. Tego. Dodam tak. Zakończę turę. Wyrównałem ten pojedynek. Teraz ważny moment będzie, co on zrobi. Czy zabije? Ale nie jest w stanie chyba za bardzo mi tu wsadzić tych 6 damage'a. Chyba że ma poosy, co wątpię. Przecież mogę się mylić. Zabił tego Atroposa, to jest błąd. W każdym razie, jak mnie nie zabije, mam nawet dwóch władców marionetek i mogę ten szereg usunąć. No właśnie. Spoko. To mi pasuje. Tego bym zabrał tu, a tego z tyłu bym zabrał tam. I tyle. Kiedy mroczny golem wkracza na pole bitwy, wybierz jedną losową, unikatową, nieunikatową kartę zaklęcia, weź ją do ręki. Aha, no tak zrobił, no dobra. Czyli będę musiał użyć dwóch władców marionetek, tak? Ewentualnie Banshee i władca marionetek. No dobra, GG. Ładna końcówka w moim wykonaniu. Przetrwałem jakoś do tej ostatniej tury. Czy do tego late game'u Malika. Dobra, teraz weźmiemy żyletę Acamasa. Tu raczej nie będzie endgame, tylko raczej early i mid. Druga, trzecia spoko, może być. Może być, chociaż mogłoby być w sumie troszeczkę lepiej. Mógłby być jakiś łódź szczęścia, który dobija mi punkty akcji, wtedy bym z ostrego kopyta w niego wjechał. A tak niestety nie wjadę, gdyż będę musiał czekać. Gracze nie mogą korzystać z więcej niż 3 kart na turę. Spoko. Dobra, lecimy tak. Piąstki. Let's dance. Dobra, nudzi, nudzi. Niech się wysrywa z shitu.
To nie było warte. Dobra. Srywaj się, wysrywaj. Teraz tak o. Jak wystawię tego. No, pięknie się złożyło. Gdyż sobie wystawię tego. Usunę tego. I dam słonika. Śmiesznie gra, śmiesznie. 3, a wtedy będzie kosztował. Dobiorę sobie karcioszkę, spoko. Na początku tury swojego dowódcy stworzenia otrzymuje po jednym punkcie. Śmiesznie. Dobra. To jeszcze nie jest pora na to. Zagram tak. I zagram tak. Zobaczymy, co on wymyśli. Dobra, siódma tura, to jest pora na moje combo. Giń. Zniszcz wrogie stworzenie. Żegnamy pana, panie nudziarzu. Raz zabił, zmolestował. Zabił, zmolestował. Chyżość za 3. Mamy 10. Czyli teoretycznie rzecz biorąc, mogę wystawić tego i mogę wystawić tego. I będziemy go tu nękać. Błąd. Moim zdaniem. Wysrywa się z wszystkich speli, jakie ma. Jaki w ogóle typ.
Odsuniemy się, dobierzemy karcioszkę. No i czekamy, co on tam jeszcze wymyśli. Usunął wszystko. Paos. Czy mogę to skończyć? Nie mogę. O Boże. A nie, z drugiej strony to zrobię to tak. Benz. Ciach. Benz. Ciach. Ciach. Dobra. To właśnie był Acamas 4/1/4 w moim wykonaniu. Jest to niesamowicie zajebisty deck. Tak naprawdę nic nie ma w sobie dobrego. Chyba nie mam nawet ani jednego epickiego. Nie, mam Ołtarz Aszy. To jest jedna karta chyba epicka w tej talii. Chociaż to też nie jest tak, że trzeba ją grać. Bez niej można sobie spokojnie poradzić. No i epicki stwór, który właśnie niedawno zszedł z areny, który właśnie jak wchodzi do gry dodaje chyżość, jak zaatakuje coś też daje chyżość. To są te dwie karty. Nie są ciężkie do zdobycia moim zdaniem. Można zawsze sobie je kupić. No i reszta to jest podstawowe karty, które już na późniejszych poziomach na pewno macie. Dobra, chwila przerwy. Dobra, wracam po małej przerwie. No skoro brakuje jednej gierki, chyba tak wygranej, do 68 to już zagramy. Zagramy to. Tylko tak myślę czym? Czym to zagrać? Dobra, może jeszcze raz Acamasem. Przydałby się triple win do kolekcji. Oj. Proszę bardzo. Grubo. Jeszcze raz. O dobrą rękę miałem. Chyba kolega się przestraszył. Dziwne w ogóle, że wylosowało mi takiego zawodnika. No, tutaj już inaczej to wygląda. Jakiś slowpoke. Slowpoke to będzie grubo, no właśnie. Grubo, grubo, grubo. Nienawidzę tego slowpoke'a. Właśnie właśnie z takiego powodu.
O, aj, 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 aj. No nic, ale co się uczecze, to nie odleczę. W następnej turze to wystawię. Że tak powiem, na grubasę z nim. Zajebiście właśnie można tutaj kombosy wyprowadzać z wyprowadzaniem dużych stworów do gry. No niestety nie mam żadnych tutaj speli, które by mi pomogły. On będzie grał pewnie... W sumie nie wiem, co on może teraz grać. Zapomniałem, co on ma tam na tych swojej naturze i tak dalej. Tarcze? Trony? Dobra, ryzyk fizyk, nie? Nie ma co się zastanawiać, trzeba po prostu wystawiać i liczmy, że on tam wreszcie popełni jakiś błąd. Dużo do powiedzenia tym deckiem nie mam przeciwko takim slowpoke'om, to na pewno. No właśnie, tarczę mi tu wystawia. No co będzie, to będzie, no nic innego nie wymyślę. Nie mam dispeli, nie mam żadnych kontr na te ołtarze cienia. Także jestem praktycznie zdany na jego łaskę. Szkoda, szkoda, że tak wyszło. Chciałem wziąć slowpoke'a. Czy to inaczej by się skończyło? 12 kart, ja mam 7. 5 łudów szczęścia kosztuje ten ołtarz, który zwraca wszystko do ręki. Removala, żeby mi to wszystko wywalić, nie ma. Bo ma magię natury i ten cień, półcienia, tak? I on może teraz mi sypnąć dwa razy za 6, za 3, czyli 6 damage'u, czyli przeżyłoby dwóch koksów. Wysypuje się dalej. Dobiera se. No właśnie, będzie teraz leciał pewnie w ołtarz, tak? Czy on... Aha, dobra. Co tutaj dużo mówić. No wysypię się jeszcze z tego. Tyle na ten temat. Czy zaatakuje?
Teraz będzie ołtarz cieni na banki. Tak będzie nudził, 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 póki zabije i tyle. O. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Panie Janie. Dostaniesz teraz gruby damage. Czy da się poświęcić kreaturę? Jak to zrobić, żeby to wygrać? W sumie mogę to teraz wygrać. 7. Co to jest? Gdy wystawia stworzenie o bazowym koszcie lub mniej, płacisz 1. Jeśli nie możesz zapłacić, twój bohater otrzymuje... Dobra, <laughs> zrobimy to tak jednak. Damage i GG. No, a Acamas Żyleta właśnie rozpierdzielił Nergala OTK, który jest najbardziej wkurwiającym chyba deckiem, jaki może być. Dobra, triple win, 68 poziom, 100 pieczęci, 10 tysięcy złota. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Aloha.